Hype on this beat. I'm gonna ride on the beach. Ay, जहिले नि पार्टीमा र मेरो साथी, we keeping it lit. Ay.
No, od wody i mleka.
A łopaty, a e, łańcuch oszczenia, tak?
I taksóweczka?
A taksóweczka?
To ile wydał pieniędzy?
Wszystkie.
A mia- to znaczy wydał ile?
Mam rachunki.
Mam takie pytanie do pana Krzysztofa. Kierowcy, czy pan pojechałby, ale jako konwojent do Rzymu, Watykanu?
Gdzie?
Jako konwojent do Rzymu, do Watykanu.
A czemu nie?
Jadłeś śniadanie już? Jadłeś? Śniadanie jadłeś?
Nie.
No nie, bo ty kurwa orężatkę wypiłeś. Ja widzę po tobie.
Nie.
I za chwilę będziemy mieli Grajewo, panie Krzysztofie.
Dobrze.
O, Krzysztof zaczął...
Broda, broda, broda.
Krzysiek zaczął dbać o siebie.
Jak broda? O, widzisz, u mnie siwa broda.
To jak broda siwa, to i na jajach pewnie siwo. Czy nie? Nie?
Nie wiem dlaczego. Broda siwa, a tu czarne.
A tam?
Też czarne. Full! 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 O! Już!
A ty nie chcesz, tak?
A po co ja mam ją pozdrawiać? Co to? Jakaś jajko mnie zniosło tu?
Mleczka, mleczka też nie dała.
Kura! No?
No. Czekaj, to weź to wyciągnij, żeby Krzysztof zobaczył.
Ale zdjęcie fajne, nie?
No zdjęcie ładne tutaj o Krzysztof. No.
Czysty.
Lanie.
Jak papież.
No co, to mucha wpadła? Dupy nie, dupy nie porwie.
No. Jakże nie? Tu mógł do cholery napuszczasz. Żebym miał wynapić się.
Cicho, nie krzycz.
Tak. Tak, Wojtku.
Zrobiłem tak, jak ty robisz. O kurwa, jak szybciutko wstał. Proszę, o, pa, goni mnie, kurwa. Goni. Ja pierdolę. Goni. Goni.
Tak.
Krzysztof, no bo on menel i ja menel. A menel, menelowie...
No, menel menela broni.
Tak, no. Menelowie tak mają, czy menele, jak to się...
E, bez knura nie zajedziecie daleko.
Ale kto? Ja? Ja wsiadam i jadę.
No.
I mi knur do niczego niepotrzebny. Rozumiesz to?
Ja powiem tak do tego człowieka.
Dla każdego to przychodzi czas.
Z czego świnia zbudowana?
Świnie?
No tak, no części świni.
Z kopyt?
Kopyta, no.
Z nogi?
Tak.
Udo?
Tak. A golonka gdzie?
Golonka? Tu golonka. O, to golonka.
To golonka. Także zaraz przyjdziemy do tatara.
Co mówisz?
Tatara będziesz robił. I zjemy. Mówił, że ja u ciebie nie jem. No to się dzisiaj przekonam. To co, Krzyśku? Placki za darmo, tak?
No.
Panie przyszły, poprosiły o zdjęcie.
No.
Jeszcze raz. O. I Krzysio za darmo. Plaki. dwadzieścia pięć złotych placki.
No. Flaki w domu nie.
Flaki w domu? Ale przynoszą w tym, w talerzu przyniosą.
Nie, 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 ja powiedziałem na wynos.
Flaki, powi- powiedziałeś, żurek na wynos. Gdzie mi tu lachą? Gdzie mi tu lachą?
Spierdalaj.
Już spierdalam.
Spierdalaj.
O, to jest mleczko, proszę. Te mleczko, które ty wylałeś piwo, widzę.
Spierdalaj.
Już mam spierdalać? Już mam spierdalać?
Już. Żeby miał wynapić się.
Cicho, nie krzycz.
Tak. Tak, Wojtku. Klucz mi dawaj.
Już, kurwa, już oddaję.
Dawaj.
Już, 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 masz.
Dawaj. Klucz. Jebany chuju.
Tak. Zabolało, co?
Dawaj klucz. I nie masz prawa tu wejść.
Już, kurwa. Nie chcę nawet. Nie dzwoń do mnie.
Dawaj.
Nie dzwoń do mnie. Masz. Proszę. I nie dzwoń do mnie. Gdzie mi tu z lachą? O, o, o. I se podnieś.